Ale moje osobiste przekonanie jako człowieka nauki jest następujące. Tylko ten umie powiedzieć kilka dobrych słów, kto najpierw bardzo długo, długo, długo słucha. Ja, księże prałacie Stanisławie, jestem takim dziwnym naukowcem, że ja bardziej lubię słuchać niż mówić, ponieważ wychodzę z tego przekonania, że drugi człowiek ma więcej mądrości niż ja. Bo to, co ja wiem, to wiem, ale ja przecież nie wiem, co drugi człowiek wie. A jak drugi człowiek mówi, to już się od niego uczę. Dlatego, kochani, zatrzymajcie się przy sobie. Wchodźcie w siebie. Odkrywajcie cud waszego człowieczeństwa, który jest wyjątkowy. I zobaczycie, jaki bezkres szans się przed każdym z was będzie otwierać. Jakim cudem jest każdy z was. Jakim geniuszem. Dlatego właśnie, kochani, tak sobie rozprawiamy o człowieku, ponieważ uczy nas tej mądrości nasz Bóg i Pan, w którego nieprzypadkowo wierzymy, tylko wszystkie racje rozumu, kochani, cały rozum człowieka z całymi dziejami nauki, z wyjątkiem ideologii, bo wiecie, że i niestety wam, jako uczniom polskich szkół, niekiedy w najlepszej wierze, ale nasi dobrzy polscy nauczyciele przekazują wam z różnych racji, czy politycznych, czy innych, dużo ideologii. Dlatego też, kochani, umiejcie odróżniać to, co naukowe, od tego, co błędne. I idźcie zawsze za nauką, za prawdą, za Bogiem przede wszystkim, bo On jest uosobieniem wszystkich naszych niewyobrażalnych, niepojmowalnych do końca szans. A więc podsumowując, wyprowadzamy wniosek: Pan Bóg objawiony w Jezusie Chrystusie jako Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Co też otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, jest naszą najwspanialszą, cudowną, niebiańską, nieskończoną i wiekuistą szansą. Trwajcie, kochani, w tej szansie wszystkich szans, z geniuszem swojego cudownego, wyjątkowego człowieczeństwa. I ja wam bardzo dziękuję, że pomimo tego, że macie dużo młodzieńczych trosk, może nawet i dzisiaj trapi was pytanie o waszą przyszłość, czy jakaś troska zdrowotna, osobista, czy może waszej mamy, czy taty, czy babci, dziadzia, bo człowiek młody jest bardzo wrażliwy. Ale ja wam bardzo dziękuję, że potrafiliście się tak dostojnie, genialnie zachować i że przybyliście na nasze spotkanie. A ja mówię wam szczerze przed Panem Bogiem, że ja nie wiem, jak ja podziękuję Panu Bogu za to, że On na mojej drodze życia podarował mi was. Ale was o jednym zapewniam, że jak się pożegnamy po trzecim dniu, bo ksiądz Łukasz uznał, że ja do takiej genialnej młodzieży w Łowiczu to mogę tylko na 3 dni przyjść, żeby się wreszcie jako człowiek uniwersytetu czegoś od geniuszu młodzieży Łowicza nauczyć. I później mnie ksiądz Łukasz wyśle, żebym dalej pracował nad sobą, to może za jakiś czas wyślę petycję do księdza prałata Roberta, żebym ponownie przybył do was. I ja chętnie się godzę na to, bo tak jak wam mówię, kochani, bardzo Bogu za każdego z was dziękuję. Wam osobiście dziękuję, że tak dostojni jesteście, wspaniali. I w tym dostojeństwie, w tym byciu dzieckiem Bożym, dzieckiem waszych rodziców, uczniem waszych profesorów, kapłanów, trwajcie, bo to jest wasz geniusz i to są wasze największe, najwspanialsze szanse. Żyjcie W nieskończony sposób tymi bożymi i ludzkimi osobistymi szansami. Na dzisiaj, kochani, to chyba wszystko. Także pozdrowimy Pana Boga, zanim znowu rozpocznie się anielski śpiew księdza prałata i brata Marka i brata Macieja. Także, kochani, pomódlmy się, dziękując Bogu za to, że jest, za nasze życie, że jesteśmy i że każdy z nas jest takim wyjątkowym geniuszem zgodnie z myślą, zamiarem i aktem stwórczym naszego Pana Boga w Trójcy Świętej i Jedynej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Wszystkim naszym zmarłym pokoleniom ojców i praojców, całego naszego narodu polskiego i naszych rodzin, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Jeżeli, kochani, mielibyście jakieś pytania, to tak jak wiecie, w trakcie proszę podnieść palce i od razu można pytać, żebyśmy mieli taką tutaj rodzinną atmosferę, albo napisać, kochani, czy do waszych profesorów, kapłanów napiszcie i przynieście je dzisiaj, czy jutro, czy w następnych dniach. Bóg zapłać. Bardzo wam dziękuję.
Ja wiem, że wam się spieszy, ale jeszcze usiądźcie może na chwileczkę. Przepraszam bardzo, już tam wszyscy w drzwiach. Ci, którzy jeszcze zostali, niech zostaną. Na chwilkę, moi drodzy, na chwilkę, na chwilkę. Na chwilkę macie dzisiaj, naprawdę jesteście wolni od zajęć, o ile wiem, więc warto jeszcze na chwilę zostać. To niezwykła przygoda intelektualna i duchowa. Cieszę się, że ksiądz profesor zabrał nas na taką wyprawę na szczyty naszego ducha. Dla mnie osobiście to było naprawdę fascynujące, aczkolwiek trudne. I to już jestem pełen podziwu dla was, bo nie zawsze się trafia, żeby od razu na Mount Everest chodzić, nie? Najpierw się zaczyna od Gubałówki albo jakiejś innej tam takiej spacerowej góry. Ksiądz profesor na Mount Everest nas zaprasza. Jeszcze są inne ośmiotysięczniki po drodze, więc kolejne dni pewno też będą fascynujące. Co chciałbym powiedzieć, zanim zaśpiewamy, poprosimy tutaj Marka, żeby nas poprowadził w śpiewie. Jutro pewno będzie taki temat, o ile kojarzę, o tym, co nam przeszkadza troszeczkę w naszym rozwoju geniuszu. Bo oprócz tego, że jest niepojęty Pan Bóg, który nas tak szalenie kocha, że obdarza nas tą szansą nieskończoności, no mamy perfidnego wroga, który nam tę szansę chce zabrać i zniszczyć. Ale jutro też, słuchając księdza profesora, mam nadzieję, że będziemy czuli coraz większą potrzebę odrzucenia tego, co nas niszczy. I już jutro będzie taka szansa, żeby właśnie po zakończeniu medytacji tak mocnej i głębokiej, żeby też skorzystać właśnie z tej szansy uwolnienia się od tego, co nas ogranicza, uwolnienia się od tego, co nas niszczy. Jutro też już będzie szansa sakramentu pokuty. Zachęcam was, żebyście dzisiaj, tak jak ksiądz profesor powiedział, weszli troszeczkę w siebie i spojrzeli na to, co już teraz widzimy, że nie wykorzystujemy naszej szansy. Mi się zrobiło głupio, księże profesorze, za siebie, że właśnie mając tak niezwykłe szanse, czasami człowiek się leni gdzieś tam i mówi, a troszkę tego czasu tak ukradnę dla siebie. I to już jest powód, żeby przeprosić Pana Boga, że nie wykorzystujemy tego, co jest Jego szansą. I myślę, że każdy z nas zauważył, że Boże, na czym ja tracę czas mojego życia, na co ja tracę czas i siły, intelektu, na jakie tam paprochy i śmieci przez ten internet i przez media lecą do tej głowy, do serca.
Już teraz widzimy, że trzeba oczyścić umysł i serce i ducha. I zachęcam Was do tego, żebyście taką szansę oczyszczenia zobaczyli i jutro z niej skorzystali. Jutro już będzie po konferencji, po nauce, będzie szansa spowiedzi. A pojutrze też zaczniemy od spowiedzi, kto by jeszcze jutro nie korzystał tej szansy.